Czego jestem warta? Dzisiaj rozdajemy prezenty i tak naprawdę mówimy o tym, czego jestem warta. Oczywiście jestem w szkole, moje kolory, które kocham, czerwień, za mną piękny las. Tak, to jestem prawdziwa ja, czerwień i zieleń, drzewo i ogień. Więc tak, pierwsza dobra wiadomość. Jutro o 10:30 w Krakowie na ulicy Tynieckiej potrzebujemy 3 dziewczyny, które chcą być modelami na beauty hacking. Zabieg mój autorski, nic nie kosztuje, 3 modele. Kto pierwszy się zgłosi, ten lepszy, 3 dziewczyny. No dobra, jeżeli będzie 6, to też Was opracują. To jest zabieg, terapia powięziowa twarzy z elementami akupresury i mamy fantastycznych kursantów i potrzebujemy kilka modeli, żeby moje kursantki, które będą mieć uprawnienia do wykonania autorskiego zabiegu beauty hacking, mogły sobie poćwiczyć. Jest to bezpłatnie i jest to w pół do jedenastej, więc ja serdecznie zapraszam. Myślę, że bezwzględnie warto skorzystać, bo taki zabieg kosztuje ponad 300 zł i to na promocję, więc będziemy go wykonywać rzetelnie rękami naszych w zasadzie już prawdziwych masażystów i specjalistów beauty hacking. Kto jest chętny, pisze, Instagram pisze po live'ie, skontaktujemy się i damy znać. Czyli 10:30 to jest pierwsze. Drugie, mam dzisiaj wydanych już 12 kotów. Śledzicie, jak wydajemy te koty, czego jestem warta. No jestem warta tego, żeby po następne 12 szybko się zgłosili, bo teraz najlepszymi zostały. Wydawałam piękne koty, bardzo dobry z charakteru, cudowne, ale teraz oczywiście zostały mi najlepsze. Mam pasiaste, mam rude koty na pieniądze, mam 3 kolorki. Ja teraz mam takie koty, jednego mam Lao, który jest najlepszy, ale jeszcze nie jest najlepszy w swoim formie, ale kto chce kota, pisze kot. Natomiast czego jestem warta, to tak na poważnie chciałam porozmawiać i dlaczego to jest takie ważne. Powiem tak, dam 2 przykłady. Nie będę mówić imion, a i 2 przykłady dam. Jak wiecie, był turnus Business Lady z dystansem, był turnus w Grecji. Zadzwoniła do mnie dziewczyna, że ma zobowiązania rodzinne i na pewno nie będzie mogła, chociaż ona tak bardzo chciała, zresztą cudowna dziewczyna, bo chyba rodzina jej nie pozwoli. I ja jej powiedziałam, wie pani, pani ma szansę poczuć się lepiej. Niechże pani powie, że pani jest tego warta i przyjedzie. Mam nadzieję, że ona jest zadowolona, bo wyjechała z poczuciem spokoju i lepszego samopoczucia. Jest wspaniała. Ja na nią mówiłam konkurencja, bo jest optykiem z zawodu, ale ona mówiła złe słowa konkurencja, kolega. Żartuję oczywiście, ja nie jestem optykiem, tylko okulistą.
Ale ja sobie lubię pożartować. Druga dziewczyna, która była u mnie cudowna w Grecji, zakochała się w kocie. Tak bardzo się zakochała i ona nie wie, czy sobie może pozwolić na tego kota, bo są różne ograniczenia. Ale ja jestem pewna, że jeżeli ona sobie pozwoli do tego kota, który do niej przyszedł sam i którego ona pamięta i przytula go w myślach, to jej życie radykalnie się zmieni. Tylko musi sobie powiedzieć, jestem tego warta i dołożę wszystkich starań. Tak naprawdę wszechświat nie słyszy, że jesteśmy czegokolwiek warci, jeżeli my sobie nie nadamy same wartości. Co to oznacza nadać wartość? To oznacza popatrzeć na siebie, jak tu jestem przed kamerami TikToka, Instagrama, Facebooka i YouTube'a, no to i tak patrzę na siebie. Wczoraj byłam wymasowana, <laughs> dla tych wczoraj były bezpłatne masaże. Kto był? Świat Kobiet był i Piękno po chińsku 1. Kto nie był, a należy do Świata Kobiet, szybko dokupić Piękno po chińsku 1, bo ja myślę, że u każdej z Was, kto był wczoraj, zmieniła się twarz. Kto wczoraj był? Piszcie komentarze, kto wczoraj był. No, szybciutko. I serduszka poproszę. Serduszka i komentarze. Serduszka i komentarze. No, kto był wczoraj? Kto się ze mną masował? Czy ktoś się ze mną masował? No ja się wymasowałam i uważam, że moja twarz zmieniła się bardzo. I ja bym chciała z Wami w ramach Świata Kobiet, a ułożę sobie tak życie, że w ramach Świata Kobiet w 9:30 raz w tygodniu, dla tych, kto był na Piękno po chińsku 1, ja będę te godzinne masaże robić, bo dla mnie to jest jedyna okazja i dla Was przyjść i się wymasować. Więc były ze mną wczoraj wspaniałe dziewczyny, jestem pewna, że im to też bardzo i to bardzo pomogło. Więc to było wczoraj. Wczoraj zaczęliśmy projekt Nowa Ja. Co nam daje projekt Nowa Ja? Podejście do siebie, czy akceptujecie, czy nie, ze wspieraniem i z poczuciem własnej wartości. Czego jestem warta? Zastanówcie się, że jeżeli ja sama nie uważam, że jestem czegokolwiek warta, to kto będzie tak uważał? Więc ja może powiem, czego każda z nas jest warta. Bezwarunkowej miłości na pewno. Wsparcia ze strony otoczenia, dzieci, męża, rodziców, swojego własnego wsparcia. Dobrych stosunków jesteśmy warci w pracy. Co to oznacza? Że jeżeli nie mamy dobrych stosunków w pracy, uciekajmy. Teraz mam pacjentów po mobbingu w pracy, to jest straszne. Uciekajmy z tej pracy. Dopóki nie zrobimy sobie miejsca na nowy, nowy nie przyjdzie. Uciekajmy. Jeżeli ja nie jestem warta dobrego snu, to wtedy nigdy nie będę wypoczęta. Jeżeli nie udaje Wam się wyspać, musicie zrobić wszystko metodami medycyny naturalnej, żeby zacząć spać dobrze. Czego jestem warta? Wszystkiego, co jest najlepsze. Ale zanim sama tego nie uznam, świat tego nie usłyszy. Więc musimy zacząć sobie dogadzać. Ktoś może usiąść w kawiarni i kupić sobie filiżankę ciepłej kawy. Ktoś może dopieścić się herbatą, ktoś pójść na zakupy, a ktoś wyjechać do Afryki. Nie chodzi o skalę wynagrodzenia, chodzi o to, że jeżeli ja sobie zawsze będę odmawiać, zresztą ja chciałam podziękować tu publicznie, wiecie co ja tu mam? Ja tu mam najlepszą torebkę na świecie. Nie wiem, czy moja kochana Regina mnie ogląda, z karteczką, którą dostałam od mojej kursantki i pacjentki ze Stanów, która mi przywiozła różową torebkę i ja w tej torebce czuję tyle miłości, że ja ją noszę, nie patrząc na to, czy mi pasuje do czegokolwiek, czy nie. Dopasowuję do niej ubrania, więc jeżeli tam jest Reginka, to ja noszę w torebce karteczkę, która mnie dogrzewa i chciałam Wam bardzo podziękować i przekazać pozdrowienie dla męża i powiedzieć, że jesteście warci wszystkiego najlepszego i może warto przyjeżdżać do Polski, bo tu doświadczycie to najlepsze naprawdę od wszystkich. Więc czego jestem warta? Ja jestem warta różnych fajnych rzeczy i wiecie, jak to podchodzić do tego? Zawsze sobie odmawiamy. Moja córka na przykład sobie kupiła taki kalendarz. Taki, o. I ja powiedziałam, ale ile to kosztuje? Ona mi powiedziała, nie, nie. A później pomyślałam, ja codziennie korzystam z kalendarza. Dlaczego nie powinna mieć takiej różowej i pięknej, gdzie środek sobie wymienię i on mi będzie codziennie sprawiać przyjemność. I powiedziałam, dziecko, kup mi na urodziny. I jak ja na niego patrzę i ja wiem, że ja mam tą rzecz, o której marzyłam i że jestem tego warta, to nieważne, że był drogi. Ważne jest, że on będzie ze mną całe życie i mam nadzieję, że go nie zgubię. A z drugiej strony nie był aż taki drogi, bo ja bym go pamiętała. Więc czego jestem warta? Ja mówię o was, zastanówcie się, kiedy kupiliście to, o czym marzyliście. Kiedy kupiliście coś fajnego? Kiedy sprawiliście sobie przyjemność pójścia, nie wiem, do salonu kosmetycznego. Teraz otwieramy Business Lady z dystansem tu w Krakowie. Zastanawiam się, gdzie dziewczyny będą mieszkać, co im będziemy robić. Dodatkowo my dokładamy im jeszcze masaże twarzy i całą kosmetologię naturalną, bo są tego warte, czyli 5 dni będzie zabiegów.
I mamy bardzo dużo chętnych, bo dziewczyny chcą przyjechać na 7 dni do Krakowa, mieć 5 zabiegów, codziennie po te 4, po 5 godzin i poczuć się jak po wczasach, bo Grecja, no to teraz jest niestety za zimna i u nas biegają psy i nie każdemu te psy odpowiadają. Nawet jedna dziewczyna napisała, powiedziała, że ona opisze te psy. No psy wchodzą, ponieważ cała ulica zburzyła ogrodzenie. I to są bardzo łagodne psy. Ale wiecie, są ludzie, którzy szukają, co jest nie tak, a są ci, którzy szukają, co jest tak. I jeżeli patrzymy na tą szklankę i widzimy półpustą, to nigdy nie będzie w waszym życiu dobrze. My musimy tą szklankę widzieć zawsze półpełną. Mało tego, półpuste to jest ten potencjał, żeby wypełnić. Czym wypełniamy taką szklankę czy taki koszyk? Szczęściem, wrażeniami, wartościami. Czy się zgadzacie ze mną? Czyli kto jest wart jutro tego zabiegu Beauty Hacking, te 4, 3 osoby lub 6 osób, ja naprawdę serdecznie zapraszam. Zastanówcie się, dziewczyny, co to oznacza być wartym? To oznacza pokazać całemu światu, to jestem ja, ja jestem fajna, ja siebie lubię, akceptuję, jestem dobrym człowiekiem, ja czynię dobro i ja oczekuję, że każdy to doceni, nie na zasadzie pochwały, tylko na zasadzie akceptacji. Krytyka jest dobra, ale jeżeli my mamy takie malutkie poczucie własnej wartości, to nikt nie zauważy, że jesteśmy warci podziwu i godności. Wiecie, że kobieta ładna to nie jest ta, która pięknie wygląda, tylko ta, która jest pewna siebie i w środku wie, że ona jest piękna. I wtedy wszyscy dookoła koło niej skaczą, każdy się chce ożenić. Ona może nie być doskonała, natomiast najpiękniejsza kobieta, która nie uważa siebie za piękną, która nie uważa siebie za atrakcyjną, nigdy, przenigdy nie będzie akceptowalna przez mężczyzn. Dlaczego? Dlatego, że oni to czują, po prostu czują, jaki my mamy stosunek do siebie. No, nie ukrywam, ja siebie lubię. Ja jestem Wam bardzo wdzięczna za Piękno po chińsku 1, za pomysł mój, za Waszą obecność, bo w tej chwili za te wszystkie piękna ja, za te ćwiczenia z Wiktorią, dlatego że za każdym razem masując i dogadzając sobie, ja naprawdę odmieniłam mój wygląd. Ja wyglądałam na pewno na zmęczoną. Na pewno, bo ja widzę po live'ach rok temu i widzę, jak ja wyglądam teraz. I to dlatego, że zaczęłam z Wami ćwiczyć mięśnie twarzy, zaczęłam masować mięśnie twarzy. Wiem, że Wam odpowiada, jak ja wyglądam, że mam cienką talię, że jestem sprawna, więc ja też jestem zadowolona, że mam wolne powięzie, że mam ładną szyję, ale tak naprawdę ja to robię, ponieważ my to robimy razem I ja i tak siebie lubię. Ja chcę was zachęcić do bycia piękną, do bycia w akceptacji siebie, do bycia sobą. Ja was zachęcam do tego, żeby pokazać światu, że czego jestem warta, wszystkiego jestem warta. Tu mam wspaniałe dziewczyny z Grecji, chodźcie tu, chodźcie. No szybciutko, ja tu mam dwie piękne gwiazdy, gdzie też usprawnialiśmy blizny i resztę. Mam jedną gwiazdę, proszę się przedstawić.
Witamy.
Moja Greczynka Alina.
Alina.
Chodź, myszko, bardzo proszę.
Dzień dobry, Irenka.
I ręka. I jak było w Grecji?
Wspaniale.
Tak, ale było nam dobrze.
Super.
Cudownie, cudownie.
A dziewczynki, czy jesteśmy warte wszystkiego? Bo dzisiaj robię live na temat, czego jestem warta.
Tak.
I jak uważacie? Ja nie mówię ja warta, tylko każda z nas. Jak uważacie? Czy jesteśmy...
Jesteśmy warte i godne wszystkiego.
Prawda? I jeżeli my tego nie pokażemy,
Tak.
Najważniejsze dla siebie.
a jeżeli my tego nie pokażemy światu, czy świat będzie w stanie to sam zauważyć?
Nie, bo to wszystko my musimy w sobie przekazać wewnętrznie.
Przekazać w energii, przekazać sobą, przekazać światło, kochanie
Tak jest.
I dziewczynki idą ze mną do szkoły, więc ja będę z nimi raz na 2 miesiące online na żywo tłumacząc Gelmana.
siebie.
I tu będziecie mieć wspaniałe akupunkturzystki.
Tak.
Skąd? Miasta? Kraków? Kto?
Nie Kraków.
Maków Podhalański, Sucha Beskidzka.
Maków Podhalański.
<laughs>
Zawoja, Zawoja, tak.
Zawoja, Zawoja kochamy.
Tak, wiedza pani doktor nieoceniona, polecamy bardzo.
Tak.
Spokojnie. No i dzięki wam ruszamy wszystkie
Tak.
Fantastycznie.
projekty, bo jak przyjeżdżają takie dziewczyny, ja poproszę dla nich serduszka, to aż się chce coś robić. Zadowolone, szczęśliwe,
Tak.
Tak.
akceptujące psychotę i całą resztę.
Tak, cały świat. <laughs>
I kochamy koty.
<laughs> Cały świat. I najważniejsze, to niezwykłe dziewczyny, to służba zdrowia. Jak będzie taka służba zdrowia, wiecie, jakie będziemy my zdrowe dziewczyny.
Tak.
My poszukujemy medycyny komplementarnej, budujemy medycynę
Tak.
To prawda, to prawda.
komplementarną, więc medycyna akademicka połączona?
A czy jutro będziecie tu jeszcze?
Nie.
A szkoda, bo ja was chciałam zaprosić na zabieg Beauty Hacking na wpół do 11. Przyjedźcie, szukamy 3 pięknych modeli. Przyjedźcie do nas. Przyjedźcie.
Zastanowimy się.
Zachęcające, bardzo dziękujemy.
Tak, Lana szuka 3 modele. Wiecie, jak wyjdziecie stąd, jak wczoraj się wymasowałam, to popatrzcie, jak po liftingu.
Ale ja mam jutro chrzciny wnuczka.
Ale przepraszam, wpół do 11 to będziesz...
O 12. <laughs> Także tak bywa.
Tak to bywa. No bo widać, że wymasowałam się, to popatrzcie, jak po liftingu, nie?
No tak, tak.
Bo stwierdziłam, że tego jestem warta. To super.
Zachęcamy, naprawdę warto.
Zachęcamy naprawdę. Wiedza, atmosfera piękna.
Zachęcamy do wszystkiego, dziewczyny, i pamiętajcie, jak wy nie uznajecie... Kto uważa, że jest wart wszystkiego? Kto uważa, że jesteście naprawdę warte? Papa.
Pa.
To będziemy się widzieć.
Tak, pa, pa, pa.
Przyjdźcie do nas, wpadnijcie. Papa. Kto uważa, napiszcie proszę w komentarzach, kto uważa, że siebie rozpieszcza i że jest dużo wart. Że jest wart miłości, wsparcia, ładnych rzeczy, dobrych prezentów, kwiatów. Czy z tą poczuciem własnej wartości jest łatwiej w życiu? Ja uważam, że tak. Moniczka, jak tam uważa, że jest już dużo warta?
Tak, a zmienia się to, tak? Jakieś moje lekcje coś dają to piękno po chińsku?
Piękno po chińsku szczególnie.
<laughs> Dobrze, dobrze. I teraz uwaga, ten, kto uważa, że jest dużo wart, to tu ma bardzo miękko. Jak teraz zrobicie taki test, chwycicie siebie tu, tak jak ja to robię, mocno i was tu boli, to oznacza, że to poczucie własnej wartości nie jest wybudowane i walczycie ze światem. Ale walczyć nie warto. Wiecie, że za moment zaczynam odchudzanie z Wiktorią, więc jak napiszecie odchudzanie, a jak macie nadwagę plus 5 kilo, to nie ma na co czekać, to piszcie odchudzanie, to dostaniecie link do zapisu w cenie zniżkowej 990 zł. Pamiętajcie, że w poniedziałek, nie w niedzielę, robię dla Was webinar bezpłatny Zdrowa Jesień, piszecie, i będę robiła bezpłatny webinar Zdrowa Jesień w Twoim ciele. Jeżeli ktoś napisze oko, to dostanie link do zapisu manualnej rehabilitacji wzroku. Niedługo będzie, bo listopad się zbliża, jak ktoś ma zimne ręce, zimne stopy, będzie pełny kurs leczenia ciepłym i samoleczenia. Piszcie ogień. Olejki eteryczne teraz na promocji, kupując 5 dostajecie 9 i opiekę i wysyłamy formularz na hasło olejki. No i oczywiście, jeżeli Wam na jesieni brakuje energii, piszcie energię, dostaniecie bezpłatny e-book. I dobra wiadomość, na jesieni trzeba gotować zupę. Ja mam 3 Thermomiksy ze zniżką 500 zł, ale za gotówkę. Czyli 3 Thermomiksy, dlatego że wzięliśmy dla pracowników Thermomiksy i dla pracowników brałam bez prowizji. Więc mam 3 Thermomiksy do wydania za gotówkę. Uwaga, do tego mój kurs za 1000 zł. Jak napiszecie Thermomix, to skontaktuje się Moniczka. Świeżutkie, nowe, fantastyczne. Po prostu wzięliśmy za dużo i parę Thermomixów nam zostało i pomyślałam, cóż ja będę te Thermomiksy trzymać, jeżeli niech idą w świat, a ja sobie zdobędę, jak będę potrzebować, bo i tak prawie w każdym pokoju mam Thermomix, no nie, nie w każdym pokoju, w każdej kuchni mam dobry Thermomix, więc kocham Was, dziękuję, że ze mną jesteście. Czyli pamiętajcie, odchudzanie z Wiktorią piszemy, odchudzanie. Pamiętacie, zdrowa jesień piszemy, to jest bezpłatny webinar. Oko, cykl manualnej rehabilitacji w promocji start 3 grudnia 990 zł, piszemy oko i pełny kurs leczenia ciepłym piszemy ogień. Olejki eteryczne, jeżeli chcecie nauczyć się aplikować i leczyć siebie, aplikować na czakry, tak jak wczoraj uczyliśmy się w Nowej Ja, to piszemy olejki. No i komu brakuje energii, bezpłatny e-book czeka, piszemy e-book. Na hasło kot dostajecie najlepszego indywidualnie dobranego kota od Wiktorii. Hasło kot. Podzielcie się tym wszystkim, bo może nie Wam, A waszym znajomym to się przyda i kod, i olejki, lub Thermomix, lub bezpłatny webinar. No i mam 3 Thermomixy i do tego oczywiście do tych Thermomixów kurs za 1000 zł ode mnie w prezencie, więc będzie to aż 1500 zł taniej. No a i za gotówkę, nie na ratę. Wszystkiego dobrego. Dziękuję pięknie i widzimy się za godzinę na odchudzaniu z Wiktorią. Oj, dzisiaj będzie ciekawe, będziemy rozmawiać o specjalnych zasadach odchudzania. Ja mam skrypt gruby wydrukowany i już nie mogę się doczekać. I jak zapiszecie się do Świata Kobiet, pisze mi Świat Kobiet, to obiecuję, w następnym roku zrobię tak, że będą ze mną masaże bezpłatne godziny 4 razy w tygodniu, bo moja twarz, moja szyja, mój dekolt widzi efekty i też tego potrzebuje. I wiecie, wtedy nie musicie chodzić na Kobido. Pa, pa! Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Odchudzanie z Wiktorią o 19:00. Pa, pa, pa!